Hej, hej, stęskniliście się za Appshakerem? Oto jest 46. odcinek. Tradycyjnie już na początek suchar. Dlaczego blondynka przykleja plastry Nicorette na samochód? Żeby mniej palił. No cóż, w dobie bardzo drogiego paliwa i wszechobecnych fotoradarów trzeba próbować różnych sztuczek. Jeśli mowa o fotoradarach, to w tym odcinku znajdzie się coś o nich. Ale zacznijmy może od aplikacji. Często nawet sobie nie zdajemy sprawy, jakie imprezy czekają na nas w dużych miastach. Przeważnie chodzimy do tych samych klubów i omijają nas ciekawe wydarzenia organizowane w innych. Chociaż gdybyśmy o nich wiedzieli, to pewnie wybralibyśmy się. Dzięki aplikacjom takim jak Bananout możemy ten problem ominąć. W ładnej szacie graficznej dostajemy prosty, ale funkcjonalny terminarz imprez. Ja dzięki aplikacji dowiedziałem się o istnieniu imprez Silent Party i bardzo chcę się na taką wybrać. Fajnie, że pomyślano o możliwości podzielenia się z innymi namiarami na klub i możliwości znalezienia go na mapie. Szkoda, że póki co znajdziemy w aplikacji tylko jedno miasto – stolicę. Chociaż sam jestem rodowitym warszawiakiem, to wiem, że w innych polskich miastach też się dużo dzieje i zasługują na swoje miejsce w aplikacji. Jednak autorzy chcą chyba zdobyć raczej globalną popularność, bo następną aglomeracją ma być Londyn. Wpadła mi ostatnio w ręce ciekawa aplikacja. Jest to rozbudowana blokada ekranu Unlock Your Brain. Odmiennie od używanych przeze mnie do tej pory, nie chodzi w niej o dodanie w ekranie blokady miliona dodatkowych funkcji. Autorzy mieli o wiele lepszy pomysł, mianowicie postanowili pomóc nam w ćwiczeniu mózgu. Żeby odblokować ekran, trzeba rozwiązać równanie matematyczne. Może to być dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Poziom trudności zadań jest dostosowywany do użytkownika, a jeśli zupełnie nie mamy pojęcia, jak rozwiązać lub ochoty, by to robić, można odblokować ekran przesunięciem w dół. Wszystko byłoby idealnie, gdyby nie to, że aplikacja wymaga dopracowania. W czasie testów zdarzały się kłopoty. Mam nadzieję, że w przyszłych aktualizacjach zostaną zażegnane, bo to naprawdę fajna pozycja. Glovebox to ciekawy patent na ułatwienie pracy na smartfonie. Aplikacja zapewnia dostęp do skrótów do najczęściej używanych aplikacji. Wystarczy przesunąć palcem przy wcześniej określonej krawędzi i nie odrywając go od ekranu wybrać odpowiednią pozycję. Nie jest to nic skomplikowanego, ale przydaje się na co dzień i działa bardzo sprawnie. Na pasku mieści się do 8 ikon, które aktywować można niemal z każdego miejsca w interfejsie i niektórych aplikacji. Wybrać też można skórkę dla paska, chociaż ta opcja jest już dodatkowo płatna.
Google bardzo miło zaskoczyło mnie tym pomysłem na grę. Nie jest to do końca aplikacja mobilna. Przeznaczona jest dla przeglądarki komputerowej, jednak sterowanie odbywa się przy pomocy ekranu smartfona. Wystarczy mieć na komputerze i telefonie przeglądarkę Chrome. Po zsynchronizowaniu działają one wspólnie. Super Sync Sports to trzy małe gierki sportowe: bieganie, kolarstwo i pływanie. Każda polega na ściganiu się z trzema przeciwnikami. Postacie, jak widzicie, są dość zabawne, a rozgrywka może toczyć się między nami a komputerem albo naszymi przyjaciółmi. Jest to niby prosta zabawa, ale przynosi wiele frajdy, a do tego jest dość trudna. Uwierzcie, takie machanie palcami może być wyczerpujące. Chyba już każdy wypowiedział się o fotoradarach w Polsce. Akcja rządu polegająca na dokupieniu kilkuset takich zabawek wzbudziła oburzenie wśród kierowców. Co ciekawe, może ona być też pomysłem na prostą grę. W GTR obsługujemy radar i cykamy fotki przekraczającym prędkość pojazdom. Omijać musimy samochody i motocykle policyjne oraz oczywiście rządowe limuzyny. Zadania wyznacza nam minister Rostowski. Jeśli się spiszemy, pogratuluję i powie, że teraz będzie się żyło lepiej. A jeśli nie, zaordynuje podniesienie podatków. Gdzieniegdzie pojawia się też twarz premiera, a cała grafika nawiązuje trochę do serii GTA. Jest tu dużo humoru, a pomysł jest bliski wielu Polakom. Sama gra może odkrywcza nie jest, ale warto poświęcić chwilę na zapoznanie się z nią. Duet twardzieli z Gunbros powraca. Znowu zmierzą się z kreaturami z Tool, czyli mniej więcej to samo co w pierwszej części. Glu lubi zarabiać na swoich grach freemium i najwyraźniej postanowili odświeżyć swój stary pomysł. Szkoda, że średnio im to wyszło. Niestety gra, choć całkiem ładna, jest źle zoptymalizowana i nawet na najmocniejszych smartfonach potrafi zacinać, co potwierdzają choćby komentarze w Google Play. Ceny monet Glu jak zwykle dość duże. Ogólnie rzecz biorąc, do ideału daleko. Gra może się jednak spodobać fanom multiplayer, dla których przygotowano taki tryb. Pozostali, którzy lubią dobrą rozwałkę, też powinni być zadowoleni, chociaż zastanawiam się, czy jest sens pobierać nową część, czy nie lepiej postawić na starą. A wy jak myślicie, która wam się bardziej podoba? Pomyślałem, że może zamiast jednej z gier dodam tym razem pozycję, na jaką czekam. Możecie właśnie oglądać, jak będzie wyglądać Riot, czyli symulator walk ulicznych. W dobie kryzysu manifestacje nie są niczym zaskakującym. Jak widać na przykładzie Grecji, potrafią się one przeobrazić w regularne bitwy z policją. To dość ciekawy pomysł na grę. Symulator rozruchów. Dodajmy do tego retrografikę przypominającą tą ze Sword and Sworcery, które pokazywałem w jednym z poprzednich odcinków, klimatyczną muzyczkę i jest patent na sukces. Czekam z niecierpliwością. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do następnych. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i polubić tego filmiku. Za udostępnianie też będę bardzo wdzięczny. Cześć!